Witajcie. Dziś chciałem poruszyć temat jakże gorący ostatnio, w internecie szczególnie, ostatnio od zawsze chyba. Odkąd internet powstał i stał się taki mm, publiczny, to zawsze znaleźli się ludzie, którzy są mądrzejsi od ciebie. Jeśli coś publikujesz, cokolwiek, jeśli się wypowiadasz na dany temat, zawsze jest osoba mądrzejsza, która podważy twoje zdanie. I rzadko kiedy używa, używa do tego argumentów. Czyli nie jest to rozmowa poparta argumentami i przekonywanie oponenta do swojego zdania. Taka osoba jest mądrzejsza, wie lepiej i często robi to z jakichś prywatnych pobudek. Czy to ma jakieś problemy emocjonalne, czy matka go nie kochała, czy był bity w dzieciństwie, nie, nieważne. Jakieś powody są, na pewno psychiczne, takie osoby nie są zdrowe, które narzucają swoje zdanie innym ludziom na siłę. Tacy ludzie, chyba wszyscy się co, coś robią w internecie, czy się wypowiadają, czy rozmawiają, spotkali się z takimi osobami. Publicznie na forum, w internecie powstało określenie takich ludzi, często to się nazywają tacy ludzie hejterzy. Ale to nie, nie zawsze to działa jako hejter, czyli nienawidziciel. Przynajmniej w mojej opinii. Są ludzie, którzy są mądrzejsi i nie podają argumentów, tylko piszą głupoty, często z błędami, bo to są jakieś dzieci albo osoby, które mają problemy z, ze swoim światopoglądem. To też narzucają to innym ludziom, bo mogą, bo w twarz nie powiedzą, a próbują narzucić swoją wolę innym ludziom. Śmieszne to jest, ale każdy się z tym spotkał. Jakieś formy są tego. Są ludzie, którzy specjalnie wchodzą na jakieś kanały, na przykład na YouTubie, i komentują i narzucają innym swoją wolę, żeby to zrobił inaczej, tamto inaczej, sram to, a sam często nic nie robi. Czyli taka z punktu widzenia osoby, która tworzy coś, to jest takie mało wartościowe komentowanie. Bo osoba, która nic nie robi, a zaczyna komentować bez sensu i mówi, a postaw to tam, kamerę tak, siak, srak. Często gówno wie i gówno jest w, tym, w tej informacji. Gówno w sensie informacja jest niewarta niczego. Inaczej mówiąc, jest bezwartościowa. Czemu to mówię? Bo każdy z, na, z was i nas, mnie, spotkał się z taką osobą i to jest wkurzające. Du- dużo lepsza, dużo wartościowsza informacja jest, jeśli ktoś to mówi w sposób normalny, to znaczy nie obrażając innej osoby, nie rzucając głupot i argumentując swoje tezy w sposób bardziej przyswajalny niż bluzganie i wyśmiewanie się, szydzenie z innych. Szydzenie jest złe. Ja żyjąc według yy, hasła żyj i daj żyć innym, uważam, że osoby, które narzucają swoje zdanie, są złe.
Jest to tak samo złe jak kradzież, czy chamstwo. Bo kradzież to może trochę inna branża, ale jak chamstwo. No bo to jest chamstwo w sumie. Jeśli komuś się nie podoba forma jakiegoś kanału, to niech się nie wypowiada, niech nie ogląda, nikt mu nie każe. Nawet z tym Minecraftem ostatnio jakiś jest szum i komuś się tam nie podoba. Blogerom się nie podoba, że Minecraft jest na wysokich statystykach w YouTubie i często się wyświetlają filmy z Minecraftem, albo mają autorzy filmów z Minecraftem mają duże, dużo do, duże, dużą oglądalność w ten sposób. Ale to jest związane z tym, że są osoby, które oglądają i lubią taki content czy taką wartość. Więc ludzie, jeśli wchodzicie na czyjś kanał i wam się nie podoba treść, albo nie podoba wam się, nie wiem, zawartość tego kanału, albo nie podoba wam się głos, czy jaka, jakaś inna forma, czy twarz nawet osoby, która publikuje jakąś informację, to po prostu wyjdźcie z tego. Nie musicie tego subskrybować, takiego kanału, czy oglądać. Szukajcie sobie pod innymi hasłami. Tam jest wyszukiwarka i można sobie wpisać. Jeśli kogoś interesuje elektronika, to niech sobie wpisze elektronika i przeszukuje te strony. A nie, że kurczę będzie wypisywała jakieś bzdety do, na kanałach, które są o innej tematyce w ogóle. Albo pouczała, że na przykład no, Minecraft jest głupi. No przecież to jest bzdura totalna. Tylko kretyni takie coś mogą wypisywać. Czemu kretyni? Czemu jestem taki agresywny i wulgarny? No bo jeśli ktoś wchodzi na jakiś kanał i ogląda coś i mu się to nie podoba i zaczyna wypisywać, to po cholerę on tam wchodził. Wchodzi, Minecraft wychodzi, no i koniec. Następna rzecz. Druga grupa ludzi to są ludzie, którzy publikują coś, próbują się wybić i dupa ich boli, że się nie udaje. Najczęściej to jest z jakiegoś powodu, czy tam głupi głos, czy zła jakość, czy cokolwiek. Nie wpasowało się w jakiś tam target. Nie, ludzie, ludzie, którzy oglądają to, czy słuchają, nie, no nie podoba im się ta forma. Więc kuźwa, niech tacy ludzie nie zazdroszczą innym, którym się, którym się udało, którzy trafili do ludzi z jakiegoś powodu i niech nie strzępią sobie języka. Skoro im się to nie udaje, no to dupa, no sorry, ale albo powinieneś opuścić, nie, nie publikować nic, bo masz, kurde, ból, ból głowy, dupy albo czego innego, albo po prostu zmienić i szukać jakiegoś tam innego, innej formy ekspresji w internecie. Nie zaczepiaj ludzi, kurczę felek, to są kanały prywatne, nie musisz ich oglądać, nie musisz na nie wchodzić. Możesz szukać kategoriami właśnie tematycznymi. I po to jest ta wyszukiwarka, żeby znaleźć coś, tak?
Wszystko można znaleźć, trzeba tylko odpowiednie słowa kluczowe wpisywać. Szukam elektroniki i bloga, no to wpisuję blog elektronika, tak? Czy jakieś inne powiązane z tym tematem, który mnie interesuje, hasła, a nie, że na pierwszy, na pierwszej stronie jest na przykład Minecraft, no to zjedziemy tych. Niech oni wyjdą w ogóle, rzucą ten temat internetu i najlepiej, żeby przekazali mi konto swoje z tymi widzami. No to to już jest traktowanie ludzi jak po prostu masówy, robali. Mnie to wkurza straszliwie, jak ktoś mi próbuje narzucić swoje zdanie. Bo jemu się nie podoba coś tam, no to on mi to napisze. A gówno mnie to obchodzi, że jemu się nie podoba na przykład mój głos. Jeśli mu się nie podoba mój głos, albo że nie pokazuję twarzy, i mówię to o, o takim przykładzie, tak? To niech tego nie ogląda, niech szuka sobie innych ludzi i subskrybuje kanały, które mu odpowiadają. A jeśli mu się coś nie podoba, no to niech kurczę felek się odpiprzy, tak? Konstytucja zagwarantowała nam wolność wypowiedzi i to, co się stało w osiemdziesiątym dziewiątym roku. I nic ci do tego, jak ja na swoim prywatnym kanale prowadzę moje tam wypowiedzi. Jeśli to są prywatna wiadomość od osoby, która już publikuje i ma duży staż i poparte jest to jakąś tam oglądalnością i jest to, jest to w dobrej woli, że on chce mi pomóc faktycznie, no to w porządku. Ale jeśli to jest czysta krytyka, nie poparta żadnymi argumentami, albo bo tak mi się podoba, albo jakieś inne jeszcze duperele, no to sorry, ale ja dziękuję za taką rozmowę. Masz problem? Yy, no to idź do psychologa. Jak uważasz, że zrobisz to lepiej, no to zrób to lepiej. Jeśli komuś się to spodoba, no to fajnie. Ale kurde felek, zostaw ludzi, którzy już coś robią. Jeśli im pomimo twoich grzecznych sugestii nie zmieniają tego, to znaczy, że takim się to podoba, mają do tego prawo. Jeśli nie obrażają innych ludzi oczywiście i nie krzywdzą innych, bo każda skrajność jest zła. Więc taki człowiek, który krytykuje bezpodstawnie, niech się, wiecie, co zrobi. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Aha, i napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Czy macie podobne zdanie, czy wypiszecie jakieś pierdoły w stylu pierwszy. Albo co ma dzisiaj na obiad na przykład. No dobra, trzymajcie się i cześć.